Dobry wieczór Państwu. Ci z Państwa, którzy śledzą moje social media, mogli obejrzeć w lutym tego roku materiał z Sędziszowa. Materiał o tym, jak dwóch policjantów pastwi się nad mm, Patrykiem Wolentek, który podczas rutynowej kontroli, proszę Państwa, legitymowania został potraktowany w sposób karygodny.
Wracałem do domu <clears throat> około godziny dwudziestej pierwszej. Spokojny, no, po prostu wracałem do domu. Minął mnie po raz pierwszy patrol policji. Zawrócili na pierwszym skrzyżowaniu, podjechali do mnie. Stwierdzili, że to będzie zwykłe, <clears throat> zwykła kontrola, prawda? I kazali przejść z drugiej strony radiowozu. Więc no tak zrobiłem to. No i kurczę, wyciągając dowód, stwierdziłem, że no niekomfortowo czuję się w miejscu, w którym chcą mnie, że tak powiem, zlegitymować. No. Tak, od razu policjant wepchnął w tym momencie mnie w ogrodzenie. <clears throat> Nadziałem się na to ogrodzenie, bo dość ostre było. No i kurczę, w tamtym momencie się odepchnąłem, no. <clears throat> Od tego ogrodzenia, no bo z jakiej racji, kurczę, policja no, używa siły wobec mnie, skoro nic nie zrobiłem i chciałem tylko podejść w bezpieczne miejsce, że tak powiem.
Mhm.
No nie czułem się komfortowo. Chcieli to zrobić w ciemnym, kurczę, miejscu, prawda? No i w tamtym momencie wcisnął drugiego, żeby kłuć, gazować od razu, no i zaczęła się szarpanina, że tak powiem, no bo nie, nie chciałem pozwolić na to, żeby mnie skuli, bo czułem, że mnie pobiją, no i jak mnie skuli, tak zaczęli mnie gazować dalej i przewracać, kurczę, i jed...
Mhm.
<clears throat> na ziemi układać. Jeden mnie bił po twarzy, drugi prawdopodobnie kopał.
Chłopie, nie drzyj się, bo zostaniesz skonfiskowany jeszcze gorzej. Jedzie Tomek? Gdzie są?
Nie byłem bezsilny, no nie mogłem nic, nic z tym zrobić, tym bardziej, że wiem, że jak zrobiłbym coś policjantowi, no to od razu byłbym karany, prawda?
Mhm.
Tylko że no w takiej sytuacji jestem bezsilny, no bo oni mają prawo do zbicia mnie, zgazowania mnie, skucia, a ja nie, nie mam prawa do obrony, bo gdybym cokolwiek zrobił, no to jestem od razu oskarżony, prawda?
Był pan naćpany, pijany?
Nie, byłem trzeźwy.
Pan e, ojciec e, podjechał na miejsce. E, co oni panu powiedzieli, że co, co się w ogóle dzieje?
W sytuacji, jak podjechaliśmy na miejsce, policjant zapytał się, pan jest ojcem? Ja mówię, tak, jestem ojcem, Artur Wolentek. Żaden policjant się nie przedstawił. Ja się pytam, co się tu działo, syn jest zatrzymany. Pytam się, jaki powód jest zatrzymania. No, chcieliśmy go wylegitymować. Jaki powód był wylegitymowania? Policja ma prawo wylegitymować.
Jesteśmy spokojną rodziną. Udzielamy się też społecznie, pomagamy dzieciom małym.
Pani czym się zajmuje?
Pracuję w zespole szkół jako nauczyciel współorganizujący z dziećmi niepełnosprawnymi.
Dobra, nie będę psikał.
Nie psikaj, będziesz spokojniej?
Jeżeli była Pani naocznym świadkiem zdarzeń, w wyniku których Patryk no, został brutalnie pobity przez policję. Uważam, że gdyby nie Pani postawa, to jego los potoczyłby się zupełnie inaczej.
Obudził mnie krzyk chłopaka wołający o pomoc. Wyszłam na balkon i zobaczyłam, że stoi radiowóz i policjanci krzyczą na niego, że jak nie przestanie krzyczeć, to go tam jeszcze bardziej pobiją.
Ale czy Pani widziała, jak on go kopie?
No było tam widać.
Dobra, nie będę cię psikał. Nie psikaj, będziesz spokojniej?
No, wydaje mi się, że gdyby nie nagranie tej kobiety i ogólnie gdyby nie interwencja tych bez Biura Spraw Wewnętrznych, no to wszystko wyglądałoby całkiem inaczej. To dopiero teraz, gdy przejęły to wyższe służby, że tak powiem, czuję się troszeczkę bezpieczniej.
Decyzją jakiegoś przełożonego obaj policjanci są zawieszeni na trzy miesiące w czynnościach służbowych. Nie czuje Pan jakąś satysfakcję z tego powodu?
Nie tyle satysfakcję, co mam nadzieję, że po prostu udowodnimy prawdy i sąd okaże się sprawiedliwy w tej, tej kwestii, tak?
Krótko po tych zdarzeniach prokuratura okręgowa w Kielcach wydała komunikat, iż w tej sprawie wszczyna śledztwo w kierunku przestępstwa z artykułu dwieście trzydziestego pierwszego Kodeksu Karnego, czyli przekroczenia uprawnień funkcjonariuszy publicznych, a B S W podjęło decyzję o zawieszeniu obu policjantów w czynnościach służbowych. Proszę Państwa, krótko po tych wszystkich zdarzeniach, po złożeniu zeznań przez wszystkich świadków tamtych zdarzeń, najważniejszy z nich, czyli nasza pani, która nagrała wszystko z balkonu, całe zajście, całą interwencję, padła ofiarą swoistego polowania. W bardzo niewyjaśnionych okolicznościach, proszę Państwa, e, została zatrzymana do kontroli drogowej i stwierdzono u niej śladowe ilości alkoholu podczas prowadzenia pojazdu mechanicznego. W związku z tym pani ta ma postępowanie karne. Czy kielecka prokuratura przedstawiła komukolwiek do dziś zarzuty? Nie, proszę Państwa, nie przedstawiła. Śledztwo toczy się w sprawie o, a nie przeciwko. Ale najgorsze w tej sprawie jest to, że w ostatnich dniach decyzją komendanta wojewódzkiego policji w Kielcach obaj funkcjonariusze zostali przywróceni do służby, a ich postępowania służbowe zostały umorzone. Dlaczego? Ano dlatego, że główny świadek oskarżenia, czyli autorka nagrań z balkonu obrazujących, pokazujących nam wszystkich kopanie chłopaka, została złapana pijana za kierownicą samochodu i w związku z tym jej zeznania, te najistotniejsze zdaniem policji, są niewiarygodne. A skoro są niewiarygodne, to policjantów należało przywrócić do służby. No, no, tak dobrze w tej sprawie nie będzie, szanowni państwo. Ta sprawa zobaczy swój finał w sądzie, bez względu na to, czy policja będzie chciała wydać oprawców yy, obywatela Polski, czy też nie. Yy, w najbliższych dniach też udam się do prokuratury w Kielcach ustalić, cóż tam się dzieje w tym śledztwie. Czy śledztwo postępuje do przodu, czy to śledztwo stanęło w miejscu.
No chyba nikt z Państwa nie ma wątpliwości, że chłopak był kopany. Nikt z Państwa też chyba nie ma wątpliwości, że policjanci zachowali się w sposób karygodny, ale karygodny w rozumieniu przepisów prawa i to prawa karnego w Polsce. Mam nadzieję, że cała sprawa zakończy się sukcesem, a jedynym sukcesem jej jest skazanie policjantów za przestępstwo przekroczenia uprawnień funkcjonariuszy publicznych i pobicia niewinnego chłopaka, który szedł o dwudziestej pierwszej do domu i został potraktowany jak sprawca najcięższej zbrodni. Pozdrawiam Państwa.